Dzień dobry w ten piękny, kolejny w naszym życiu poniedziałkowy poranek. Cieszmy się tym nowym dniem, bo to, co mam wam dzisiaj do powiedzenia, wielu z was wcale nie zachwyci. Moi drodzy, w poprzednim tygodniu mówiłem o tym, że aby cokolwiek zmienić w naszym życiu, aby uzyskać inne rezultaty niż mamy obecnie, trzeba zacząć inaczej działać. Tak na szybko ku przypomnieniu, bo może zdążyło wam już wylecieć z głowy przez tydzień. Mi zdąża wszystko wylatywać po godzinie, więc jestem w stanie zrozumieć każdego zapominalskiego. Wszystko, co mamy aktualnie w życiu, mamy za sprawą naszych decyzji i działań z przeszłości. Tak na marginesie to pamiętajcie, że brak decyzji też jest decyzją, a brak działania też jest jakimś działaniem i jedno i drugie przynosi skutki, najczęściej negatywne. Tak więc, jeśli narzekamy na jakąś naszą sytuację, to z reguły w osiemdziesięciu procentach powołując się na prawo Pareto, sami jesteśmy sobie winni. Jak zwykle wykluczam jakieś tam niespodziewane dramaty, choroby, kataklizmy, aczkolwiek często na nie mamy osobisty wpływ lub chociaż jesteśmy odpowiedzialni za to, jak na takie wydarzenia reagujemy, co potem przekłada się na naszą przyszłość. Ale ja nie o tym. Wracam. Jeśli w niedalekiej przeszłości podejmowałeś lub nie podejmowałeś jakiejś decyzji, to dziś odczuwasz tego skutki. Jasne, prawda? No i teraz najważniejsze. Jeśli chcesz, aby w twoim życiu coś się zmieniło, czyli w przyszłości, no to nie możesz dziś postępować tak samo jak wczoraj. Dziś musisz zmienić działanie, aby jutro uzyskać inny rezultat niż zwykle. Pamiętajmy o tym. Mówiłem też o tym, że z reguły jest to trudne, ciężkie i dla nas niewygodne, ale nie ma innego wyjścia, jak to zaakceptować. Przyjąć do swojego życia trochę dyskomfortu, inaczej nic się nie zmieni. Prościutki przykład. Chcesz popracować nad mięśniami, bo dzisiaj masz flaczki, a nie bicepsy. Bo siedziałeś do tej pory w wolnych chwilach przed telewizorem i wcinałeś chipsy. Czyli rzeczą oczywistą jest, że musisz odstawić chipsy, wstać z kanapy i pójść na siłownię. Albo kupić hantle. Tak czy inaczej będzie cię to trochę kosztowało. I nie tylko chodzi mi tu o cenę hantli, ale przede wszystkim o cenę komfortu. Do tej pory wygodnie ci było na kanapie, a teraz, aby cokolwiek zmienić, poprawić sylwetkę, musisz wyłączyć telewizor, co oznacza, że nie zobaczysz, co się stało w ostatnim odcinku, musisz odstawić pyszne chipsy i zacząć jeść gotowanego kurczaka czy rybę z warzywami, co na sto procent wywoła u ciebie koszmarne zniechęcenie. Do tej pory było ci przyjemnie i smakowicie, a teraz nagle musisz wcinać trawę i wyrzucić kanapę. I najlepiej telewizor.
No, nie jest to łatwe ani przyjemne. A co gorsza, jak już pozbyłeś się mebli, to musisz wstawić bieżnię albo ciężarki. A co jeszcze gorsze, <laughs> musisz zacząć z nich korzystać. I wcale nie wystarczy dziesięć powtórzeń raz w tygodniu. Musisz się męczyć codziennie. Musisz się spocić. Będą cię bolały mięśnie, o których nie miałeś pojęcia, że je masz. Możesz sobie pomyśleć, i całkiem to oczywiste i normalne, że psu na budę takie życie. Wcześniej było mi wygodnie, jadłem dobre rzeczy, a teraz nie dość, że jem coś, co nijak smakuje, to jeszcze muszę się ciągle męczyć. A co więcej, powiem ci, że musisz już tak do końca życia. Niezbyt interesujące, prawda? No to jak tu się cieszyć życiem, skoro będzie ono męczące? W tym miejscu powinienem pewnie wam powiedzieć coś bardzo motywującego, coś, co was podniesie na duchu, uspokoi. Może przydałby się jakiś cytat z mistrza Zen. Ale nic z tego. Jeśli masz w swoim życiu takie sytuacje, że się zapuściłeś, czy że zaniedbałeś jakieś sprawy, że twoje życie nie wygląda tak, jakbyś chciał czy chciała, to jedyną rzeczą, która ci pomoże, jest kopniak, a nie głaskanie po główce. Całe życie sobie wszystko tłumaczymy, usprawiedliwiamy, racjonalizujemy, albo nawet zrzucamy winę na innych czy na okoliczności. Ale prawda jest taka, że żadne miłe słówka nie pomogą. Mówiłem o tym tydzień temu, że nie istnieje magiczna tabletka, nie ma wróżek, które odmienią nasz los. To, co dziś zrobisz, będzie miało bezpośredni wpływ na to, co dostaniesz w przyszłości. Jeśli dziś poszukasz dobrego powodu, którym wytłumaczysz sobie, dlaczego masz się nie męczyć na siłowni, to za kilka lat będziesz potrzebował o wiele większej kanapy. Tylko ty możesz zmienić swoją sytuację i tylko poprzez porządne zmęczenie się. Mamy w dzisiejszym świecie tyle udogodnień, tyle wspomagaczy wszystkiego, że zapominamy, czym jest wysiłek i po co on jest. Zaczynamy go traktować jak coś niepożądanego w naszym życiu. A prawda jest taka, że tylko poprzez włożony wysiłek jesteśmy w stanie uzyskiwać dobre rezultaty. Byle jakość nie wymaga ciężkiej pracy. Jeśli chcesz być byle jaki, to nie podejmuj żadnego wysiłku. Ale jeśli chcesz mieć jakikolwiek fajny rezultat w jakiejkolwiek dziedzinie czy sferze życia, to podjęcie wysiłku będzie konieczne. Dyskomfort będzie konieczny. I powiem więcej, jeśli chcesz uzyskać choć trochę lepszy efekt niż ma większość ludzi, jeśli chcesz się wybić ponad przeciętność, to będziesz musiał włożyć ogromny wysiłek. I musisz to polubić.
Znacie zapewne przysłowie: bez pracy nie ma kołaczy. Chociaż pewnie większość z was nie wie już, czym są kołacze, ale przysłowie na pewno ogarniacie. To dość stare porzekadło. Nasi dziadkowie dobrze wiedzieli, co mówią. W moich stronach, taka ciekawostka, ostatnio dowiedziałem się, że mówiło się trochę inaczej. Im bardziej się spocisz, tym szybciej smród doleci do nieba i Bóg będzie wiedział, że trzeba ci pomóc. Tak, kochani, świat sprzyja tym, którzy śmierdzą ciężką pracą. Gdybyście jednak wątpili, że tak jest, to już rzucam pierwszy z brzegu przykład. Mój ulubiony to świat sportu. Tam widać zasady odnoszenia sukcesu jak na dłoni. Czy wyobrażacie sobie, że jakiś sportowiec, dajmy na to pływak, osiąga sukcesy dlatego, że prowadzi swobodny tryb życia, siedzi co wieczór na tej naszej nieszczęsnej kanapie, wżera chipsy i ogląda seriale? Rany. Słuchajcie, oczami wyobraźni widzę ten obrazek. Za tydzień zawody, czas się przygotować. No spoko, jestem mistrzem świata, dam radę. I siedzi dalej i żre chipsy. Kochani, my, zwykli śmiertelnicy, nie mamy pojęcia bladego, jak wygląda trening olimpijczyka, jaki jest tryb życia takiego gościa. Polecam wam przeczytać biografię Michaela Phelpsa, kiedy opisuje, jak przygotowuje się do zawodów, jak wygląda jego codzienny trening. Kiedy ja to przeczytałem, poczułem się jak taki mały, biedny robaczek, nic nieznaczący, nic nie mogący. Czy wiecie, że on trenuje nawet osiem godzin dziennie i nie raz w tygodniu, codziennie? I wcale nie chodzi o to, że sobie pływa w basenie od brzegu do brzegu. To jest morderczy trening, który mnie osobiście by zabił po dziesięciu minutach. Czy wiecie, że Michael kiedyś wygrał zawody, mimo że kompletnie nic nie widział? Płynął na oślep, na wyczucie. Wygrał, bo wcześniej robił to tysiące razy. Znał na pamięć każdy ruch, każde chlapnięcie wody, każdy plusk. Dwudziestotrzykrotny medalista olimpijski. Dwudziestosześciokrotny mistrz świata. Czy myślicie, że łatwo jest dwadzieścia sześć razy wygrać Mistrzostwa Świata? Ja bym nie umiał nawet raz. Tak, wiem, niektórzy powiedzą, ale on ma talent, jemu jest łatwiej, to co innego niż ja. Ja normalnie kocham ludzi, którzy mówią, ten to ma talent. Wielokrotnie sam to słyszałem, kiedy inni tłumaczyli swoje nieudolne rysunki. Ty to masz talent, też bym tak chciał, ale przecież nie mogę, bo nie mam talentu. No to wyobraźcie sobie Michaela Phelpsa, Wielokrotnego mistrza świata, mistrza olimpijskiego, który ma wspaniały talent. Nawet może najlepszy na świecie. Ale nie lubi się męczyć. Nie lubi się wysilać. Lubi posiedzieć sobie w kapciach i szlafroku przy kominku. I ogląda serial i wcina chipsy na tydzień przed zawodami. Bo przecież ma talent. Da radę. Zabawne, prawda? Pewnie, że zabawne. Głupie nawet. Tylko dlaczego tak często na takie głupoty pozwalamy sobie w naszym życiu? Moi drodzy, wbijmy sobie raz na zawsze do głów, że nie ma efektu bez wysiłku. A jeśli efekt ma być wspaniały, to wysiłek musi być morderczy. Jeśli nie polubimy się wysilać, prawdopodobnie niczego fajnego w życiu nie osiągniemy. No nie, no pewnie, możemy liczyć, że potkniemy się na ulicy o milion dolarów. No przecież to się zdarza, nie? Ale jak się cieszyć życiem, kiedy cały czas musimy się męczyć i wysilać? Hm. Powiem wam, że miałem jakiś czas temu z tym straszny kłopot. No bo przecież w życiu człowiek powinien dążyć do tego, by być szczęśliwym, by tym swoim życiem się cieszyć. A co znaczy cieszyć się? No robić to, co się lubi, mieć to, co się lubi i to, co nam się podoba. Ja lubię przesiadywać z książką w ogrodzie, uwielbiam piękne samochody, więc generalnie powinienem mieć kilka naprawdę fajnych aut i jeździć nimi w piękne miejsca, a wieczorami czytać książki. Perfekt życia. No ale żeby je osiągnąć, weźmy dla przykładu te nieszczęsne samochody. Trzeba się strasznie namęczyć. No bo idąc nawet tak po minimum socjalnym, to fajnie by było mieć jakiegoś, jakąś wygodniutką limuzynę i jakiś sportowy, mega frajdowaty samochód. Czyli na przykład Mercedesa klasy S za kwotę osiemset tysięcy złotych i niech już będzie taki najprostszy Mustang za trzysta tysięcy. Razem milion sto. A, no i przecież gdzieś trzeba wracać. No i takie samochody nie mogą stać przy byle chałupce, więc jeszcze dom, oczywiście z pięknym ogrodem, wszystko za około trzy miliony. No i nie zapominajmy, że jeszcze trzeba mieć kasę na utrzymanie i na te wycieczki w piękne miejsca, więc kolejny milion. W sumie pięć milionów sto tysięcy. Gdybym miał jakąś dobrą pracę, a w moim województwie dobra praca to taka, w której masz już no cztery tysiące na rękę. I gdybym połowę z tej pensji odkładał na to moje szczęśliwe życie, czyli dwa tysiące, to pięć milionów i sto tysięcy uzbieram za dwieście dwanaście lat. No i co? No i jak to mówią, za przeproszeniem, wyżej dupy nie podskoczysz. Czyli, że nie mam szans na szczęśliwe życie. Muszę się zadowolić stwierdzeniem, ulubionym chyba przez Polaków, że pieniądze to nie wszystko. Można się cieszyć tym, że się żyje, że się wstało rano, że słońce świeci. No pewnie, że tak, nawet trzeba się tym cieszyć. Ale co zrobić, kiedy ja lubię piękne samochody? Czy nie mam na to szans?
Otóż mam. I każdy ma, na wszystko. Każdy ma szansę na spełnienie swoich marzeń, jakiekolwiek by one nie były. Oczywiście w ramach aktualnych możliwości ludzkich, bo inną galaktykę na własne oczy też bym chciał zobaczyć. Ba, nawet tą naszą chciałbym zobaczyć. No ale cóż, no. Tak czy inaczej, większość naszych marzeń możemy spełnić, ale jest jedno ale. Trzeba śmierdzieć jak Michael Phelps. Znaczy on to chyba akurat nie śmierdzi, bo cały czas pływa w wodzie, więc z automatu się myje, ale wiecie, o co chodzi. Nie możemy robić tego, co robi większość. Nie możemy dążyć do normy średniej, czyli mieć jakąś tam pracę, a po pracy kanapa, chipsy, serial. Musimy polubić dyskomfort, musimy przyzwyczaić się do tego, że ciągle będziemy mieć pod górkę. Tak na marginesie, moje ulubione powiedzonko. Jeśli zmierzasz na szczyt, nie narzekaj, że masz pod górkę. Takie proste, a takie prawdziwe. I takie cholernie logiczne. A my wciąż szukamy innego sposobu. Nie ma innego sposobu. Wracam do pytania, które mnie nurtowało. Po co zatem się męczyć, skoro nie będę mógł się cieszyć, bo cały czas się będę męczył? No głupota jakaś. Szukałem w wielu książkach, u wielu ludzi sukcesu odpowiedzi na pytanie, jak osiągnąć sukces bez wysiłku. I wiecie co? Wszyscy twierdzą zgodnie, wybij to sobie z głowy. I kiedy pytam gościa, który od zera doszedł w ciągu dziesięciu lat do milionów, który pochodził z kiepskiej rodziny, z kiepskiej dzielnicy, który zawodową ścieżkę zaczynał od posady sprzątacza na siłowni, a dziś jest właścicielem ogromnej sieci franczyzowej, pytam, jak do tego doszedł? Odpowiada, przez samodyscyplinę i ciężką pracę. No powiem wam, można się wkurzyć. Człowiek tutaj czeka na jakąś niesamowitą odpowiedź, na wspaniałą radę, na wyjawienie jakiejś tajemnicy biznesowej, a ten mówi o dyscyplinie. No to zawiedziony znowu pytam, co masz na myśli? A on mówi, ustalasz cel, układasz plan działania, a potem codziennie zmuszasz się, by robić to, co trzeba zrobić. No to kiedy się cieszyć życiem, pytam dalej. Wiecie, co powiedział? Po drodze. A poza tym, święta są po to, żeby świętować. <laughs> No cóż, moi drodzy, właśnie odkryłem przed wami największą, najbardziej niesamowitą tajemnicę sukcesu. Taka rękawica Midasa, która zmienia wszystko w złoto, a jest nią samodyscyplina. Czyli polega to na tym, że codziennie zmuszasz się do tego, aby zrobić to, co ma być zrobione, bez względu na to, czy ci się chce, czy nie. Na szczęście samodyscyplina jest jak mięsień. Ćwiczona wzrasta. Ale o tym już kiedy indziej. Najważniejsze z dzisiejszego mojego wywodu jest to, że w życiu chodzi o to, żeby śmierdzieć.